No to chowamy to.
Ty, chodź tu do mnie. A co wy tu pijecie?
Nie powiem.
No. No to zaraz zobaczymy, co ja tu dla ciebie mam. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz.
Piper pijemy!
Kupny?
Swojski sami pędzimy.
A daj posmakować. Jak go robicie?
No bo wie Mikołaj, bo my tu w lakierni mamy taką destylarkę do starego brudnego nitra. Ja tam troszkę tylko zacieru dodałem, cukru, drożdży. No i takie coś wyszło.
Dobry. No to teraz zasłużyliście na prezenty. No to zobaczymy, co my tu dla was mamy, panowie. O, Daniel, chodź tu do mnie, chodź tu do mnie. Siadaj na kolano. Trzymaj ten swój wymarzony prezent.
Dziękuję, święty Mikołaju. Wow! Uniwersalne kołki do wszystkich samochodów. Dziękuję ci.
Wiedziałem, że spełnię twoje marzenia. No dobra, no to już idź. To zobaczymy, co tu mamy dla następnego gagatka. O, tutaj coś mamy. O, taki duży. Łukasz, chodź do mnie. Siadaj też tutaj do mnie. Proszę, to jest coś dla ciebie.
Dziękuję ci, Mikołaju.
Wow! Nowe mieszadło. I cekinka z zakamarków.
Na pewno ci się przyda. Idź już. No to szukamy dalej, co tu jeszcze mamy dla was. O, tutaj coś jest takie duże, ciężkie. Zaplątało się. Uch. Dominik, mam taki prezent dla ciebie, proszę.
Prezent? Dla mnie?
No coś widzę, nie idzie ci to odpakowywanie.
Wow! Najnowsza maszyna do polerowania.
Zadowolony?
Pewnie, że tak.
No, no, to teraz idź poleruj.
Dziękuję.
No dobra, to zostało jeszcze tutaj dwóch gagatków. O, mamy. Robert, chodź też. Siadaj sobie. Proszę, mam taki nietypowy prezent dla ciebie.
Dziękuję, Mikołaju.
No widzisz. Mikołaj umie zapakować prezent.
Wow, uniwersalne zestawy naprawcze. Dziękuję ci, Mikołaju.
Proszę cię bardzo, no to teraz będziesz mógł wszystko porządnie pozapinać.
Dziękuję.
No.
No i ostatni, ten od bimberku. Tu mamy taką dużą paczkę. No chodź też, chodź do mnie. Siadaj na kolano. Mam dla ciebie taki prezent. Proszę, trzymaj. Ja, e, ty, a ty, ty, co ty robisz? Co ty robisz?
No przecież pisałem Mikołajowi w liście, że nam się limit taśmy na ten rok skończył, a ja muszę jeszcze jedno auto do Sylwestra wylakierować.
Ojejku, poczekaj chwilę, poczekaj. O, proszę.
Dziękuję.
No, a teraz spokojnie rozpakuj ten prezent. Co jest?
Znowu pistolet!
Tomaszu, przeznaczenia nie oszukasz.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia oraz zbliżającego się Nowego Roku chciałbym życzyć wszystkim widzom kanału Autoaktywni, a w szczególności subskrybentom, którzy na co dzień mnie wspierają, dużo radości oraz zdrówka. A całemu sektorowi branży blacharsko-lakierniczej życzę, aby w tym wolnym od pracy czasie wasze spracowane ręce odpoczęły od smaru między palcami, lakieru za paznokciami i nieustannie weryfikowanymi kalkulacjami. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.